Cześć, jestem właśnie w mieście Faridkot i dzisiaj świętujemy urodziny takiego pana, Baba Farid Ji. Jest tutaj w Pendżabie bardzo znaną osobą. Duże znaczenie ma dla religii sikhijskiej, czyli dla Sikhów. A dlaczego? W księdze, tej najważniejszej w ich religii, są zamieszczone hymny skomponowane właśnie przez tego pana Farida. Było ich sto dwadzieścia trzy. Umieścił je piąty guru sikhizmu. Tutaj widać w tych granatowych strojach i turbanach i pomarańczowych są typowi wyznawcy religii sikhijskiej.
No nie można tam iść.
Właśnie granat i pomarańcz to są charakterystyczne ich kolory. Ten pan trzyma sokoła. Te długie miecze są też charakterystyczne dla tej religii. To jest pierwszy traktor, który idzie przed księgą Sikhów. Tutaj widzimy, jak pan czyści dosłownie ulicę wodą, bo u nich ogólnie w świątyniach powinno się chodzić bez butów. I oni o to dbają. I tak jak właśnie widać na nagraniu, ludzie chodzą bez butów. O, a teraz pan też polewa ludzi. <laughs> To była woda różana, także w oczy nie, nie szczypała i ładnie pachniała.
I tutaj w tym busie nadchodzi właśnie księga Guru Granth Sahib. To jest księga religijna Sikhów. Można powiedzieć odpowiednik naszej Biblii, ale dla nich jakby ma znaczenie większe, bardziej ją szanują. Trzymają ją na przykład w odpowiednim miejscu, nie może być trzymana tak byle gdzie. Zawijają ją w materiał, po prostu dodają jej cześć, tak? Waheguru ji ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਜੀ, ਧੱਕੇ ਨਾ ਮਾਰੋ, ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਤੁਰੇ ਜਾਓ ਜੀ।
Hej, witam na kanale Świat spod chuni. Dzisiaj właśnie już wracamy z święta. Baba Farid Ji miał dzisiaj urodziny. To była wielka impreza. Bardzo, bardzo dużo ludzi było. Dosłownie czuję się, jakbym wracała z wojny. <laughs> Dosłownie. Powstaniec się czuję. E, tak było dużo ludzi. Okropnie dużo ludzi. Dużo chciało sobie robić ze mną zdjęcia. Ale do tego jestem przyzwyczajona. Tutaj jest naprawdę ciężko nagrać jedno <laughs> nagranie w całości. Zawsze ktoś przeszkodzi, zawsze coś. Tak, więc e, Baba Farid Ji miał dzisiaj urodzinę. I z jednej świątyni e, z centrum miasta samochodem przewozili wielką, ważną księgę, najważniejszą.
Wielką, najważniejszą księgę religii Sikhów do drugiej świątyni, Gurdwary. To była taka trochę jakby procesja. E, bardzo dużo ludzi e, później szło za tą księgą. Opryskiwali nas wodą. E, chyba, chyba to była woda różana, bo tak ładnie pachniała i nie szczypało w oczy. E, tutaj jeszcze jest jedzenie wszędzie za darmo. Są tak zwane, jak to się nazywa?
Langar.
Langer, langer. I to troszeczkę wygląda jak w świątyni. Siadasz na, na ziemi, oni ci dają jedzenie, albo musisz sam sobie yy, taki szwedzki stół, albo sam musisz sobie, że tak powiem, wziąć. Tu jest tego pełno. E, można powiedzieć, całe miasto jest zamknięte. I całe ulice dosłownie są wypełnione takimi e, właśnie miejscami, gdzie rozdają jedzenie, albo takie ciężarówki są, też rozdają jedzenie. E, czy banany, nawet chipsy widziałam, <laughs> rozdawali. E, dziewięć lat temu, jak byłam e, w Indiach, właśnie ktoś mnie e, poprosił, żebym mogła tak rozdawać te jedzenie. I ja wtedy dawałam takie kuleczki ladu ludziom. I siedziałam na górze ciężarówki i normalnie dawałam ludziom z ręki takie e, kuleczki. I one rozpływały się w trimiga. To były dosłownie minuty, <laughs> a tych kuleczek miałam sporo. E, wszyscy chcieli od białej dziewczyny kuleczkę. <laughs> E, tak, także, a, wspominałam, że wracam jak powstaniec. Oj, jedna pani próbowała ukraść mi, e, nie wiem, czy pieniądze, czy telefon. E, jedna pani mnie tak mocno pchała w tłumie, dlatego nie zwróciłam uwagi na to, dopiero mąż zauważył. A druga kobieta mi szperała, yy, chciała mi otworzyć torebkę i chciała mi yy, coś, co, coś, coś tam szukała czegoś, tak, wyszperać. Yy, całe szczęście mąż się akurat odwrócił i zobaczył, co jest. Yy, uderzył tą kobietę w rękę, yy, no i troszkę nakrzyczał na nią, że co ona robi i w ogóle. Yy. Także tak, no ogólnie wystarczyło, że ja gdzieś szłam, przechodziłam, a tam wszyscy oczywiście patrzą na mnie, jak to mąż mówi, trochę im brakuje co nieco w I Q, <laughs> bo dosłownie miny mają tęgi, jak na mnie patrzą. <laughs> Nie wiem dlaczego. E, to znaczy, wiem dlaczego na mnie patrzą, no bo nie widzieli może białej kobiety, ale dlaczego z takimi rozdziawionymi paszczkami? <laughs> Tak, także właśnie już doszliśmy do samochodu. E, no, troszeczkę na piechotę szliśmy, bo to jest kawałek yy, i bardzo dużo ludzi teraz tak na piechotę chodzi. Już jesteśmy na parkingu. Yy, I to chyba... Tak, także dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, hej!